Wam widzowie i dzisiaj gramy w G T A pierwszy odcinek. Yy. Aha. O co to? Robi się tak. Coca-Cola. Nie pytajcie, skąd te zniszczenia już. Też ja nic jeszcze nie zrobiłem, ale jak się po prostu zamieniłem, to, to, to ten samochód tak spadł po prostu. Nie, jeśli nie rozumiecie, to nie pytajcie. Wy nie umiecie omijać. Maszynista z pociągu tak wygląda, co jest? No to ja wracam do domu. Co to jest? Za auto. Dziwaczne. Jak tak wjechał. Przecieństwo miałem. Sorka. Sorka. Sorry. Ja bym powiedział przepraszam. Ale już bez po samochodzie koleś. <laughs>
J-Rock and the Gaslamp Killer. This is Gilles Peterson with a collaboration. We're going to Kenya via London to Winnie Sigoma, Homeland.
Mm. Wyłącz tą muzykę. O. Gdzie mnie to? Tutaj skręcamy. Co to się stało? Ale ja tu gdzieś zaparkuję. Słuchajcie, tak jak oni tutaj macie zaparkowali. To ja tutaj też zaparkuję. Czy bo tutaj coś jest?
No one has an excuse to look like that in the plastic surgery capital of the U S.
A, to na metro, na metro.
I wish I had a camera crew to catch stuff like that.
Czy samochód jest teraz mój? Dobra, mnie to nie obchodzi, biorę ten. O nie, policja mnie goni. Ja nie mam jak... On nie odpala, odpalił. Ja muszę jechać. Czekać tędy. Haha.
What is this bullshit?
Gdzie mi ja zlaguję? Policja pod przykrywką. Tym niebieskim.
Fucking way.
Nie, znowu mi się zepsuł, tak jak wcześniej. Nie mogę uciekać. Dzięki, policja mi pomogła.
You ready? Fire! Fire! You fucking idiot! Oh my god. Oh, man! Ow!
Ja mam jeszcze Porszaka, ale on gdzieś tam się zgubił na policji. Tak to się skończyło, że ta policja mnie zaczęła gonić. Jak jeszcze nie robiłem filmiku. Chciałem tylko odzyskać Porszaka. Hamuj! Bo pioch. Zobaczcie, jaki pioch. No widać, że pioch, bo zobaczcie, jaki starodawny samochód. Proszę mi tu nie przeszkadzać. To moje, a! Czy to jest Mustang? Jaki samochód ja mam?
You are on the lab. We are solving the mysteries of the universe through catchphrases, hip-hop, copious amounts of reefer, and science.
Czekajcie, no.
That's right, science. See, the universe is...
Mm. To jest Opel. Dziwny.
Mi się wydaje, że to jest Audi.
Nie, to jest Opel. Znaczek podobny do Opla.
Puma. Napisane z tyłu. No to chyba Opel Puma jest taki, no. Nie, to nie jest napisane Puma.
Wy nie umiecie wymijać. Czy to jest,
Ale cię pięknie udało przed tą policją uciec, nie?
czy to jest autobus Has Has?
Has, has, das, das?
Nie.
Już, Reksiulku, zaraz pójdziemy.
Tam, tak, tam ten byk był podobny, i, mm, bardzo podobny jak w, we farmingu.
<laughs> Za dwie minutki, Reksiulku, pójdziemy, tak, bo czekaj chwilkę.
Tutaj jest już mój dom.
Uuu, tu gdzieś twój dom, no.
O!
Przed samym domem się wywalił, no. Uuu.
I żadnego zniszczenia.
Farciarz jesteś, Michael.
No, no rzeczywiście Michael jest farciarzem.
No, to jakim? Prawie już policja go miała i jeszcze przed nią zwiał, no.
Tutaj stoi moje Audi. Ja mam Opla, ukradłem. Tam stoi Mini Cooper.
Jimmy keeps
Aha.
Żona
trying to steal my car. You really need to get him one.
zepsuł mi wcześniej samochód. Nagroda.
<laughs> Niech się cieszy, bo zaraz jej weźmiemy jeszcze raz i jej popsujesz, nie?
Ja idę się przespać, słuchajcie.
Przespać.
Gdzie jest mój pokój? O.
Cały zakrwawioną bluzę ma, może by się przebrał lepiej.
Nie.
Nie. A czemu on znowu w tych samych ciuchach jest? Kiedyś go przebierałeś, pamiętasz? Przebierałeś go? Znowu?
Mhm.
Aha.
I nie ma pokrawionej.
O, no nie ma faktycznie, no. Sprało się w czasie snu.
No. Takie to trochę nierealistyczne. Mogę tu wejść?
No trochę nie.
No to nie. Co to jest?
Jakiś żerandol.
To jest ciemno.
No. Pa, ty, ona chciała cię przejechać. Zobacz, co ona robi. Zwariowała. Ona chyba chce się zemścić na teraz na twoim samochodzie, patrz. Zwariowała ona. Pa.
Rzeczywiście.
Uważaj, bo ona cię przejedzie.
Rozwaliła mi samochód.
No. Pa, w te drugi wali teraz.
Weź.
Uważaj, bo ona cię przejedzie, bo ona nie ma skrupułów.
Pussy!
Dobra, zepsuj sobie ten samochód, ale tego nie.
Kubuś, zaraz.
Ale fajnie widać na tej mapie, zobacz, nie? Jak realistycznie.
Franklin.
O, Franklin. Franklinem jesteś teraz?
Tak.
A jak ty się zamieniasz? Którym to się robi? Tym? Ja nie wiedziałam wcześniej. Okej.
To jest mój motor?
No raczej chyba twój. No to wygląda tam.
To biorę go.
A bo tu nie ma twojego domu, nie? W domu w garażu też masz swoją furę, nie? Uuu, a teraz motorem będziesz szalał?
Czekaj. Gdzie jest mój dom teraz?
No te fy chyba to jest teraz, tak? To jest twój dom.
Tak, ale tutaj jest mój samochód.
Mhm. No tu zostawiłeś samochód, no. No to wygląda.
Wyłącz te radio.
Nie lubisz radia?
Nie! Nie lubię radia w G T A.
Może das, das, has, has gdzieś jest? E, no, bo przecież oni skądś to wzięli, nie? Mi się wydaje, że stąd. Ło, o ty farciarzu, no wiesz, Franklin już może nie być takim farciarzem jak Michael.
No bo nie jest bogaty.
<laughs> To bogaci mają farta?
Tak.
Mhm, a biedni nie?
Mm-mm.
Okej.
Gdzie mój dom?
To tu gdzieś swój samochód po prostu zostawiłeś. Gdzie ty masz tu swój samochód? O co tu kaman? W tym garażu? Ja.
Trzy.
Wow.
Na drugim miejscu
Why?
mój samochód. Ale mam furę.
Ty, on na komendzie policji był skonfiskowany, widzisz?
No.
Z policji go odebrałeś.
Tak.
Ciekawe dlaczego. Nie pamiętam z, z poprzednich odcinków.
Jak w ogóle jeszcze nie było.
Hm?
Nie było jeszcze w ogóle odcinków z G T A, co ty gadasz?
<laughs>
<coughs>
Tam jakie grubasy idą, pa.
Same nas.
No, jak to w Stanach.
Czy one się właśnie przenikły?
W Stanach same grubasy są, chodzą. Bo tam sami wszyscy chodzą do McDonalda, nie?
Yy, to jest mój dom.
I fast foody żrą.
Tak, tutaj musimy pojechać.
Tam mieszkają jeszcze tacy ludzie, co oglądają telewizję.
Nie, mnie cię wymija. Nie chcę zepsuć mojego samochodu, bo on jest super piękny. W ogóle to jest chyba... Nie no, to jest wiadomo, że to jest yy, Lexus, co nie?
Lexus to jest?
E, e, <coughs> Politaksi jedzie.
He's one of the rhythm doctors. His name is Richard Spaven, most recently heard performing with the Cinematic Orchestra and Jose James.
O taksi! One mnie też podwiozło, ale to o wiele le- dłużej by mi podwiozło, bo ona się zatrzymuje na czerwonym. Yy, słuchajcie, dzisiaj nie miało być filmiku, bo jestem yy, no, yy, zachrypnięty jestem. Jak yy, mnie słuchacie tak dobrze, ale jak głośno mówię, to nie.
No i później jeszcze nagrasz życzenia świąteczne dla widzów, tak?
Kurczę no a. Ups.
A teraz musimy kończyć, bo ja muszę iść z psem, synuś, wiesz? Muszę iść z Reksiem, bo on chce siusiu i kubkę.
Jest mój dom?
No tak, tamten, ten twój jest twój garaż. Widzisz, masz drugie takie auto, to też jest twoje. Skąd ty masz dwa takie auta? A ten jest inny, patrz. Biały też, ale inny, no. No dobra, wjedź do domu i kończymy, dobrze? pięćdziesiąt siedem, trzy minutki nam zostały.
To dużo.
Dużo?
Tutaj sobie możesz kradzione auta zostawiać zawsze, nie? A jakie ładne włoski ma, nie? Ładnie zrobione, bo u fryzjera był. Franklin.
No.
Mm, miasto.
But you know what? It's getting to be a bit much.
Dziewczyna to...
I have no idea how you cope. Of course I cope. I'm a woman. <laughs> Ain't that the truth?
A to jest jego siostra chyba, nie?
But girl, I done done all that I could do. But you know how boys are. Wait a minute.
Aha, to już wiem, skąd Trevor ją znał. To jest po prostu jakaś jego znajoma.
Whew, hey, I was further. We ain't even gone five yards yet. I know, I'm just asking.
One się za bieganie wzięły, jak one się bardzo źle prowadzą.
Spirit walking exercises body and soul. It's all the rage. We are women and we are free.
Mówią, że modne jest bieganie, a nigdy wcześniej nie biegały. <laughs> O no.
No to my możemy dodać.
No nieźle.
F, is that your auntie? Yeah, thank God I missed her crazy ass.
Dobrze, że się chociaż starają.
She's spirit walking this shit now, man. That's just her attempts to... Hey, hey, don't be talking shit about your auntie, man. She got it. I mean, she cool as a motherfucker, man. Come on. Come with. We gotta go pick up some shit from around the corner, man. We can walk and talk at the same time, my nigga. Why the fuck we can't drive? Around the block with Chop?
A ten pies będzie jego później.
You need to walk with your fat ass.
Tak? Jaki ładny piesek.
Yeah, okay, you tall, lanky son of a bitch.
Zobacz, Reksiulek już usiadł naprzeciwko mnie. Ja muszę kończyć. Powiedz widzom, że w następnym odcinku będzie dalsza część, tak?
W następnym, w następnym odcinku, słuchajcie, będzie dalsza część.
Go. Task at hand, homie. Come on.
Jak pójdziemy za tym panem.
Z tym pieskiem.
Z tym pieskiem, który później będzie nas.
No.
For sure, but
Przez którego mogę po prostu przenikać.
do I need to put a leash on your ass?
To na razie powiedz.
Come on, let's go, dog.
No to... Czy ten samochód tu stoi?
No pożegnaj się.
No to ja wam bym powiedział już na dzisiaj do widzenia.
Do później.
No to później bym powiedział.
No to pa.
No, bym powiedział to pa.